Mówiłeś ty wcześniej o dopasowaniu prędkości flasza do kurtyny. Teraz co jeśli nie ma kurtyny? To jest pierwsza sprawa.
Mhm.
Na zwykłych sensorach w ten sposób się to odbywa. Także właściwie to samo jest.
Mhm.
Kurtyna jest elektroniczna po prostu. Ale co kiedy mamy globalną migawkę?
Nie mam doświadczenia z globalną migawką, nie używałem jej w studiu, ale z mojego takiego jakby zdroworozsądkowego podejścia wynika, że ona nam zwiększa czas synchronizacji, czyli nie, nie będziemy związani tym e, ograniczeniem e, czasu migawki do jednej sto sześćdziesiątej, tylko na przykład przy globalnej migawce myślę, że spokojnie do jedno, jednej sześciotysięcznej na przykład będziesz mógł, bo jest ta taka możliwość uruchomienia synchronizacji szybkiej, czyli tego tak zwanego H S S-a, gdzie komunikuje się aparat z lampą w taki sposób, żeby aparat opóźnił tą kurtynę na tyle, żeby lampa zdążyła wygenerować błysk i żeby się nie zarejestrowała ta, ta kurtyna. I to jest poza aparatem jakby. Ten H S S to jest jakby bardziej funkcja osprzętowa do lampy niż w aparacie. A aparat musi mieć tylko możliwość komunikowania się z H S S-em, bo to te starsze aparaty nie mają tego, ale te, te nowoczesne, nazwijmy to, cyfrowe aparaty mają już tą możliwość komunikowania się z H S S-em i wtedy mamy możliwość jakby zwiększenia tego czasu synchronizacyjnego. Ja, ja to tak traktuję, że ta, ta globalna migawka nam daje właśnie to, że ten sensor cały czas rejestruje i ten błysk może być dużo szybszy i, i zanim on zgaśnie, wszystko zdąży, zdąży cały, cały sensor za.